Dobry wieczór Państwu na drugiej części konferencji Anwil Włocławek, King Wilki Morskie Szczecin, zwycięstwo Anwilu. Tworzymy historię. Najnowszy hashtag od dzisiaj, 15 zwycięstwo Anwilu Włocławek w domu, 15 oczywiście z rzędu. Trener Igor Milicić oraz środkowy Kervin Bristol na konferencji do Państwa dyspozycji. Trenerze, poproszę o krótki komentarz.
Bardzo się cieszę, że wyszliśmy mocno zmotywowani, nie rekordem, ale po prostu wygraną kolejną z zespołem, który wiadomo, mocno stawia na ofensywę. Cieszę się, że zagraliśmy w obronie tak, jak chcieliśmy i to jest kierunek, który obraliśmy przed sezonem i na pewno to jest dobry prognostyk na playoffy. Tak mamy grać i to jest w tej chwili bardzo ważne, że na naszej hali, przy naszych kibicach zawodnicy wykonują to, co chcemy. Jesteśmy, teraz już można powiedzieć po meczu, jesteśmy częścią historii klubu i z tego chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom. To nie jest praca tylko w tym meczu, to jest praca w całym sezonie. Tak jak powiedziałem w szatni, napisaliśmy ładny kawałek historii dzisiaj i w tym sezonie, ale to nie jest koniec. Książka jest wciąż otwarta i po prostu fajnie jest. Pocieszymy się dzisiaj, a od jutra już mamy kolejne rzeczy do zrobienia i kolejny kawałek książki do napisania.
Dziękujemy trenerze. Kervin, your words about this game, please. Please to the microphone.
I think we had a great defensive effort today. We came out and limited them to 63 points, which I think, in my opinion, is a good defensive effort. And then we came out ready to play, and then it paid off at the end.
Krótki komentarz Kervina. Wielka, wielka, wielka praca zespołu, wielki wysiłek zespołu, zwłaszcza w defensywie, zatrzymanie rywala na 63 punktach to świetny wynik i zespół był gotowy do walki od samego początku. I tyle komentarza Kervina. Dziękujemy. Czy Państwo macie pytania do naszych gości? Jeżeli pytań nie ma, dziękujemy bardzo.